Witamy w domowym barze. Dziś przygotujemy prosty, ale efektownie wyglądający koktajl Garibaldi. Jego nazwa pochodzi od Giuseppe Garibaldiego, włoskiego rewolucjonisty, który odegrał kluczową rolę w zjednoczeniu Włoch. Sam drink to połączenie dwóch włoskich ikon – Campari i soku pomarańczowego. To prosty duet, który idealnie oddaje klimat słonecznej Italii. Jak przygotować koktajl Garibaldi? Zaczynamy od soku z pomarańczy. Najlepiej wyciskać go zawsze na świeżo, tuż przed zrobieniem koktajlu. Jeśli nie masz takiej możliwości, sięgnij po dobry sok ze sklepu, ale koniecznie wybieraj wersję N F C, czyli nie z koncentratu. Po wyciśnięciu soku trzeba go przecedzić przez sitko, aby pozbyć się miąższu. Dlaczego to ważne? Bo nie chcemy, żeby kawałki owoców zaburzały teksturę koktajlu i oddzielały się warstwami w szkle. Całość ma wyglądać gładko i estetycznie. Po wyciśnięciu soku musimy przygotować wysoką szklankę i wypełnić ją lodem. Wlewamy czterdzieści pięć mililitrów Campari. Na tym etapie warto zamieszać samo Campari z lodem. Dzięki temu schłodzimy bazę drinka. Następnie zajmujemy się sokiem. Musimy go napowietrzyć i są na to dwa sposoby. Możesz wstrząsać sok w shakerze bez lodu przez około pół minuty. Albo, jeśli masz pod ręką ubijacz do mleka, użyj właśnie jego. Ten krok jest opcjonalny i ma głównie efekt wizualny. Jeśli go pominiemy, nie powstanie charakterystyczna, puszysta warstwa na wierzchu. Kiedy sok jest gotowy, delikatnie wlewamy sto dwadzieścia mililitrów. Najlepiej po łyżeczce, tak aby osiadł na górnej warstwie. Na koniec dekorujemy koktajl skórką z cytrusa. I to wszystko. Garibaldi jest gotowy. Najpierw można nacieszyć oczy warstwą, ale przed wypiciem pamiętaj, żeby zamieszać całość. Dopiero wtedy składniki łączą się w pełen, harmonijny smak. Efekt? Koktajl lekki, soczysty, z przyjemną goryczką i piękną teksturą. Spróbuj sam w domu i daj znać w komentarzu, jak wyszedł Twój Garibaldi. Nie zapomnij o subskrypcji kanału i zostawieniu łapki w górę. Nadal możesz również pobrać darmowy e-book pod tytułem pięć koktajli w pięć minut. Link znajdziesz w opisie. Do następnego.